Cześć, witam serdecznie na moim kanale i zapraszam na unboxing paczki z komiksami, jaka do mnie właśnie przyszła. Jest to, jest ona z księgarni Gildia i w tej paczce znajdują się, znajdują się dwie pozycje komiksów, jakie mnie najbardziej interesowały z końcówki października. A jakie to będą komiksy, za chwilkę się dowiecie, jak ją odpieczętuję. Także zaczynajmy, bez zbędnego gadania. Tylko powiem Wam szczerze, że nie wiem, jak się do tego <laughs> dorwać, bo paczka jest naprawdę solidnie zapakowana. Wow. Naprawdę. Spróbuję to zrobić jak najszybciej. Yy, czekam jeszcze na jedną paczkę, jaką do mnie ma dotrzeć i też z jednym fajnym komiksem, którego jestem niezmiernie ciekaw. Myślałem, że do mnie przyjdą dzisiaj dwie paczki, no ale przyszła do mnie jedna paczka. Być, być może będzie to jutro lub pojutrze. Także spodziewajcie się kolejnego unboxingu. A jaki to będzie komiks, to na razie Wam nie będę zdradzał. Poczekam troszeczkę. Zostawię Wam troszeczkę nutkę tajemniczości, że tak powiem. A ja tutaj walczę z tą paczką. Dobra, pierwsza część, ale zapakowana, powiem Wam, ale nie dziwię ci się. Nie dziwię się, że jest tak zapakowana, bo jest tutaj wyjątkowy komiks dla mnie. No i pewnie już troszeczkę zdradziłem, co to jest za pozycja. Dobra, ale już zaraz chyba będziemy mieli to. Już jestem blisko tego otwarcia, także... Wow, ale konkret, cold, konkret, nie ma to jak Gildia. Gildia naprawdę pakuje idealnie. Według mnie. Ops, przepraszam was mam bardzo, ale aż kurczę, z tego wszystkiego zawodziłem o kamerę. Dobra, już jest ok. Dobra, ale już mam te komiksy. Dorwałem, folia na bok, wszystko. Jeszcze chwileczkę poza kadrem. Chcę zrobić tak zwany efekt wow. Nożyk może już na bok, żeby nic nie uszkodził. Jeszcze chwilka, poczekajcie. Dobrze, mam już prawie w rękach. Dobra, słuchajcie, pierwszym komiksem, jaki zamówiłem, jest Savage Avengers. Słuchajcie, zamówiłem tą pozycję, powiem szczerze, że nie wiem o niej jakoś zbytnio dużo, ale spodobał mi się opis i wielu bohaterów, których mamy właśnie na okładce. Postanowiłem, że zakupię sobie tą pozycję. Lubię czasami coś przeczytać z Marvela, coś innego, nie tylko samym D C, bo lubię także tak samo te epiki, Spider-Man, mam także Punishery.
No i czasami od czasu do czasu coś takiego superbohaterskiego na konkretną skalę, że tak powiem. Spójrzcie, mamy Wolverina, mamy Conana, Punishera, Venona nawet. Także jestem ciekaw, jak to będzie się prezentowało. Cena tego komiksu osiemdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Tu jest chyba około trzystu stron. No i komiksem, na którym chyba każdy z nas czeka w tym miesiącu, jest Batman Knightfall, Krucjata Mrocznego Rycerza. Tak jest, mam w końcu go w swoich rękach i ja. Wow, i powiem wam, że ten komiks jest bardzo gruby. O ile się nie mylę, mamy tutaj, y, siedemset czterdzieści cztery strony. Pierwszy tom miał sz-, y, sześćset osiemdziesiąt cztery, o ile się nie mylę, a drugi tom miał chyba coś koło sześciuset, czyli to jest najdro-, naj-, najgrubszy tom z trzech. Jestem ciekaw, czy kolejne dwa tomy, które nam się ukażą, także będą tak opasłe. Słuchajcie, y, ten tom mnie naprawdę bardzo ciekawi, ale to bardzo. Już wam mówię dlaczego. Tylko najpierw sobie obejrzę, czy jest on cały. Wow, ale ja się cieszę, że go mam w rękach, powiem wam, nawet sobie nie wyobrażacie. Ci, którzy wychowali się na tych zeszytach, starsi komiksiarze doskonale zda-, zdają sobie z tego sprawę. Ale tak, dlaczego mnie interesuje, jeszcze zanim otworzę, wam powiem. Dlatego, gdyż y, lata temu, kiedy były wydawane u nas te zeszyty, to znaczy były właśnie dlatego, że wiele z tych zeszytów u nas nie było przez Team Semic wydanych. W ogóle Knight Quest, yy, czyli Krucjata Mrocznego Rycerza, strasznie było pocięte u nas w kraju. Du-, bardzo dużo zeszytów nie było wydanych i z tego względu ja tak naprawdę będę pierwszy raz czytał dopiero te zeszyty. To znaczy czytałem jeszcze w wersji angielskiej, to znaczy spójrzcie, takiej. Mam ten egzemplarz w miękkiej oprawie. Być może zrobię nawet jakiś materiał porównawczy po przeczytaniu tego komiksu, ale tutaj jest i tak ma być więcej zeszytów, gdyż jak każdy wie, jest nasza edycja polska, ma być najbardziej kompletną na świecie. I to jest coś wspaniałego. Dobrze, ale teraz już sobie otwórzmy. Troszeczkę tutaj, y, światło mi pada, wybaczcie mi to, no ale słońce raz wychodzi, raz zachodzi. No i spójrzcie, wow. Ale zapach niesamowity. I spójrzcie na tę listę, spis treści. Uff, ja cię kręcę. Uff, ale ja się cieszę. Mnóstwo zeszytów, mnóstwo czytania. Ja cię, aż mam ciarki, powiem wam. Dla mnie to jest naprawdę niesamowita podróż w czasie. Ja już nieraz wspominałem, że na tych zeszytach się wychowałem i każdy, kto też na nich się wychował, doskonale mnie rozumie. Wow. Tak, mamy. I tego zeszytu już na pewno nie było. Ja czytałem go tylko w amerykańskiej wersji, ale wiecie, polska wersja to jest jednak polska.
Fajnie sobie poczytać po polsku. Ja trochę więcej będę wam przelatywał te kartki, kiedyś dopiero będziemy sobie oglądali przy mojej prezentacji, a na razie, ale wspomnienia wracają, a na razie tylko tak z grubsza. I tu jest naprawdę wiele fajnych zeszytów, których ja też czytam. Już bym mógł co nieco powiedzieć, ale wstrzymam się do czasu prezentacji. Już nawet zobaczyłem tytuł Komornik, The Daily Man. Pamiętam ten zeszyt doskonale. Ale kurczę, powiem wam, jaki to jest zapach, jak ja się cieszę, że już go mam w swoich rękach. Jestem ciekaw, czy, yy, czy po prostu ten tom trzeci będzie też szybko wyprzedany. Spójrzcie. I ten zapach tuszu. To wspaniałego. Shadow of the Bat. Tę historię też bardzo lubię. Kurczę, od razu skojarzyłem tego gościa, który taki kwasem raził. Pamiętam tą historię, już wam mógłbym coś powiedzieć, ale wstrzymam się z tym. <laughs> I kolejne zeszyty. Może po prostu pójdźmy sobie na dodatki. Dodatki wam pokażę, przy okazji sam sobie zerknę. Okej, komiks skończy nam się na stronie siedemset trzydziestej czwartej. No i mamy troszeczkę dodatków, chyba widzę. Tak, jakieś okładki. Okej, jest tego troszeczkę, nie ma tego nie wiadomo ile. Bachta, Batman Sekta mam. Czy Sekta, nie, nie Batman, ale no Batman Sekta niech będzie. Yy, powiem wam, czego mi troszeczkę brakuje, jeśli chodzi o, o te dodatki. Czy nie, jakieś, wiecie co, troszeczkę od autorów na końcu komiksu, żebyśmy coś mieli, jakieś może jak tworzyli yy, postacie, jak tworzyli, nie wiem, strój, yy, Jean-Paul Valeja, sorry, jaka to źle wypowiadam. Coś na temat tego, to by było takie już domknięcie, chociaż i tak jest świetnie, ale troszeczkę mi właśnie z tym brakuje. Także to są takie dwa komiksy, jakie zakupiłem. Batman Knightfall, Krucjata Mrocznego Rycerza oraz Savage Avengers. Jak już wspominałem wcześniej, jedzie do mnie jeszcze jedna paczka. Jaka to będzie paczka, z jakim komiksem? No to już zostawię taką nutką tajemniczości, bo też na ten komiks bardzo czekam. Także to by było na tyle w tym komentarzu, w tym, Boże, w tym materiale. Przepraszam, mylę się, bo emocje biorą górę naprawdę. A wy dostaliście już swoje komiksy, macie już swojego Knightfalla, czy jeszcze czekacie? Napiszcie mi to w komentarzach. No i co, będę się z wami powoli kończył i widzimy się w kolejnych moich materiałach, prawdopodobnie już przeczytanego tego Knightfalla i z prezentacji na moim kanale. Cześć!